Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na test kosmetyków drogeryjnych. Przetestujemy sobie stricte nowości, które ostatnio pojawiły się na rynku. Po pierwsze dwa produkty od marki Hean, mam tutaj nowy podkład Match Me oraz pyłek rozświetlający Cloud. I mam jeszcze dwa produkty od Eveline. Po pierwsze wiralowy już róż w kremie i jest to Wonder Match 4in1 Velour Cheek and Lip. Ma być to kosmetyk bardzo wielofunkcyjny, możemy go używać na policzki, możemy używać jako pomadkę, jako cienie, ale też gdzieś tam na Instagramie widziałam, że dziewczyna mieszała ten produkt z podkładem, także dzisiaj zobaczymy, jak ten kosmetyk sprawdzi się w formie różu, ale myślę, że za jakiś czas przetestuję go również w innych opcjach. Kolor, który sobie wybrałam, to 01, swatchowałam ten kosmetyk w drogerii i jest to odcień brzoskwiniowy, ale przez opakowanie on wygląda jak zgaszony róż. Także nie sugerujcie się tym, co jest na wierzchu, najlepiej sobie zesłoczujcie te róże, bo te opakowania troszeczkę przekłamują kolory. I jeszcze jeden produkt z Eveline, jest to błyszczyk Diamond Glow Lip Luminizer, tylko jeden z nowszych odcieni. Jest to kolorek 09 Peach Dream, tego produktu nie swatchowałam, wzięłam po prostu, bo nazwa mnie skusiła. No i przez opakowanie powiem Wam, że on nie wygląda na taki stricte brzoskwiniowy, raczej na jasny różyk i ma w środku złotą drobinę. Test zaczynamy oczywiście od podkładu Hean, jest to podkład Match Me Smooth and Matte Foundation. Ma być to długotrwały podkład wygładzająco-matujący o lekkiej i nietłustej formule. Idealnie adaptuje się do skóry, nadaje jednolity kolor i promienny wygląd. Wygładza i tuszuje niedoskonałości skórne, umożliwia budowanie krycia. Reguluje wydzielanie sebum, niweluje błyszczenie i zapewnia miękkie, matowe wykończenie. Zawiera odżywczy olej arganowy oraz pentavitin, który dogłębnie nawilża i minimalizuje wysuszenie skóry. Jest to podkład dedykowany raczej do skóry mieszanej, do skóry tłustej, no bo jednak ma mieć wykończenie matujące, ale ja takie podkłady również testuję, mam skórę normalną i zazwyczaj takie podkłady na mojej skórze wyglądają całkiem dobrze. Podkład ma 25 ml, jak widzicie mamy tubkę, kosztuje on chyba 35 zł w cenie regularnej, ja go złapałam na promce w Hebe za jakieś 25, także sprawdźmy sobie, jaka będzie konsystencja, jaka będzie formuła. Ja wybrałam sobie odcień M02 Natural, czyli drugi w kolejności. No i powiem Wam, że na pierwszy rzut oka ten kolor jest dosyć jasny, także fajnie, bo ostatnio jak testowałam podkłady, to czasem pierwsze w kolejności, jeśli chodzi o jasność, były dosyć ciemne. Tutaj kolorek wydaje się, że będzie spoko. Myślę, że jeżeli nawet delikatnie zoksyduje, troszkę się zmieni na skórze, dopasuje się, no to będzie dla mnie ok. Konsystencja jest bardzo lekka, delikatna, wręcz powiedziałabym płynna. Fajnie się rozprowadza i wydaje się, że krycie będzie całkiem przyzwoite. Co do zapachu, to jest naprawdę bardzo delikatny, minimalnie wyczuwalny. Oczywiście standardowo nakładam podkład najpierw na połowę twarzy, żeby zobaczyć, jaka będzie różnica, jak będzie to wyglądało przed i po, jakie będzie krycie. Nakładam podkład palcami, rozprowadzam go palcami i później ewentualnie Doklepię go gąbeczką. No i jak widzicie, ten odcień jest dosyć jasny, ale myślę, że dla mnie za jasny nie będzie. Łapię się na tym, że sporo podkładów, które mam, niestety mam troszkę za ciemne. Może na żywo tego tak nie widać, nie da się tak tego wyłapać, ale jak montuję dla Was filmy, no to zazwyczaj mam minimalne odcięcie. Dlatego ostatnio stwierdziłam, że muszę iść bardziej w jasne odcienie i testować troszkę jaśniejsze kolory z gamy, jeżeli chcę testować jakieś podkłady. No bo zazwyczaj jednak te podkłady minimalnie się dopasowują, troszeczkę oksydują, więc trzeba brać na to poprawkę. Podkład wygląda bardzo ładnie, nałożyłam naprawdę minimalną ilość i to krycie jest całkiem ok. Rozprowadził się bardzo równomiernie. Mam wrażenie, że jakby minimalnie przystygł, ale to nie jest takie stricte zastyganie. On się zrobił na skórze taki lekko welurowy. Faktycznie ten efekt matu od razu zaczął się pojawiać, ale to nie jest taki, wiecie, brzydki, tępy, suchy mat. To jest coś bardzo ładnego, ale jednak to jest takie stricte matowe wykończenie. Więc myślę, że jeżeli lubicie podkłady, które dają efekt mokrej skóry, efekt rozświetlenia, no to raczej nie będzie podkład dla Was. Podkłady, które dają taki troszkę efekt glass skin, podkłady lekko rozświetlające bardzo lubię, ale takie podkłady też u mnie zazwyczaj wyglądają całkiem dobrze. No i powiem Wam, że ten podkład mi się bardzo podoba. Pomimo tego, że faktycznie to jest mat, no to wygląda naprawdę ładnie. Ta skóra jest bardzo fajnie wygładzona, wszystko praktycznie jest zakryte, a jest to bardzo cienka warstwa. Mam przygotowaną zmoczoną gąbeczkę, więc delikatnie doklepię sobie ten podkład, ale gdybym tej gąbeczki nie miała, no to myślę, że i tak byłoby całkiem dobrze, no bo podkład wygląda bardzo gładko i przechodzę sobie już do drugiej strony. Widzę na swatchu, że podkład minimalnie zoksydował i myślę, że na skórze też jest to widoczne. Może nie tyle zoksydował, co się dopasował i jak dla mnie to jest plus, dlatego że gdyby on się minimalnie kolorystycznie nie zmienił, nie dopasował, to mógłby być troszeczkę za jasny, a tak myślę, że kolor jest dla mnie idealny. Ten podkład jest naprawdę bardzo leciutki, rozprowadza się jak taki delikatny, lekko płynny krem nawilżający. No i jak mówiłam, bardzo ładnie wygląda, tak wiecie, od razu po nałożeniu, nie ma żadnych zamazów, nie ma prześwitów. Mam na skórze kilka suchych miejsc, kilka suchych skórek i powiem Wam, że pomimo tego, że podkład jest matujący, no to jakoś mocno mi tego nie podkreślił i myślę, że to jest plus, bo zazwyczaj podkłady o matowym wykończeniu troszkę jednak te suche skórki podkreślają. Już teraz mogę Wam powiedzieć, że ten podkład zastyga. Na początku on zastygał bardzo delikatnie. Teraz już czuję, że zastygł porządnie, więc może być to podkład całkiem trwały. Druga sprawa, ten matowy efekt faktycznie może się przez ileś godzin utrzymywać i możliwe, że podkład nie będzie potrzebował przypudrowania. Dzisiaj go delikatnie przypudruję, bo go nie znam, bo używam go pierwszy raz, ale myślę, że przetestuję go również Bez gruntowania pudrem. W tym miejscu mam troszkę większą suchą niedoskonałość i ona mi po pierwszej warstwie podkładu prześwitywała. Próbowałam doklepać minimalną ilość podkładu palcem i niestety to nie zagrało, ale jak doklepałam gąbeczką, czyli nałożyłam sobie troszkę podkładu na gąbeczkę i wklepałam w to miejsce, to faktycznie ten podkład bardzo ładnie się zbudował i tutaj ta niedoskonałość się nie odcina, nie jest podkreślona. Także jest całkiem spoko. Zanim przejdziemy dalej, nałożę sobie błyszczyk, bo czuję, że mam dosyć suche usta. Jak mówiłam, jest to błyszczyk od Eveline Diamond Glow Lip Luminizer. Ja te błyszczyki znam, miałam wcześniej inne kolory. Jest to odcień 09. Już Wam pokazuję swatcha. Błyszczyk jest taki, powiedziałabym, na wpół transparentny. Nie jest jakoś bardzo mało napigmentowany, ale to nie jest też pigment, jaki daje na przykład błyszczyk z Claresy. Także jak dla mnie jest to fajna opcja na co dzień. Mamy tutaj drobinki, ale one się jakoś mocno na ustach nie wybijają, dają raczej tafle. Co do konsystencji tych błyszczyków, ja je bardzo lubię, bo one są dosyć gęste, otulające, ale jakoś tak wiecie, mocno się nie kleją, ładnie się na ustach trzymają. Także ja Wam te produkty polecam, jak dla mnie jest to fajna opcja z drogerii. Jeżeli lubicie błyszczyki z takim, wiecie, delikatnym kryciem, błyszczyk, który Wam tylko lekko usta podkreśli, ale przy tym jest fajnie otulający i nawilżający, no to myślę, że jest to naprawdę ciekawy produkt. Zanim przejdziemy do testu kolejnego produktu, czyli różu w kremie od Eveline, nałożę sobie korektor i puder. Korektor to niekończąca się opowieść, czyli Bell Coffee Serum Concealer. Lubię ten korektor, ale troszkę mnie męczy, że on się nie może skończyć. Puder na dzisiaj to nam Under Eye Setting Powder, nałożę go pod oczy oraz na strefę T, a po nałożeniu kremowego różu przypudruję sobie resztę twarzy pudrem z Claresy. Jest to Blur Super Powder. W ogóle jeśli chodzi o Claresę, to wyszło kilka nowości. Wyszedł ten puder w wersji beżowej. Wyszła też seria kawowa. W tej serii mamy m.in. puder pod oczy oraz żel do brwi. Te dwa produkty zamówiłam, także ich test będzie na kanale, może nawet jeszcze w tym tygodniu. Także zrobię sobie okolice pod oczami i przechodzimy do różu z Eveline. Lecimy sobie dalej. Róż w płynie od Eveline i jest to Wonder Match 4in1 Velour Cheek and Lip. Ma być to róż z niacynamidem, skwalanem, peptydami i wegańskim kolagenem. Także poza tym, że ma wyglądać pięknie, no to jeszcze ma właściwości pielęgnacyjne. Zrobiłam już wcześniej swatcha. Tutaj macie róż z Eveline. Dla porównania zrobiłam też swatch różu z Rare Beauty w kolorze Joy. I jak widzicie, te kolory są dosyć do siebie zbliżone. Rare Beauty jest jak dla mnie brzoskwiniowym, nawet delikatnie pomarańczowym odcieniem. Jeśli chodzi o Eveline, no to ma przy tym takie delikatnie koralowe tony, ale powiem Wam, że bardzo mi się ten odcień podoba. Formuły są podobne. Róż z Rare Beauty mam wrażenie, że jest troszkę jakby bogatszy, gęstszy, ale wydaje mi się, że na skórze może to wyglądać naprawdę podobnie. Zostawię sobie tego swatcha, żeby zobaczyć, czy róż zastyga. Nałożyłam sobie trochę tego produktu poniżej. Wtłoczę ten produkt w gąbeczkę i dopiero nałożę na skórę, bo takie intensywnie napigmentowane róże no, są naprawdę mocne i można z nimi bardzo łatwo przesadzić. Także wtłaczam sobie w gąbeczkę I sprawdźmy, jak to będzie wyglądało. Oczywiście ten obszar mam nieprzypudrowany. Na razie jest bardzo delikatnie, także dobieram sobie trochę tego różu. No i teraz już jest moc, teraz już wygląda to dosyć intensywnie. No i powiem Wam, że gdybym nie wiedziała, że to nie jest róż z Eveline, to myślę, że strzelałabym właśnie w Rare Beauty, bo wykończenie tego różu jest praktycznie identyczne. Jest to świeży, delikatnie mokry efekt, ale niezbyt mokry, taki wiecie, niezbyt świetlisty, nieprzesadzony. Bardzo mi się to podoba. No wygląda to przepięknie, naprawdę wygląda to przepięknie. Na razie nie nakładałam ani bronzera, ani rozświetlacza. Chcę zobaczyć, jak ten róż będzie wyglądał solo, bo ostatnio często używam samych róży kremowych, nie dokładam nic więcej. I ten efekt jak dla mnie jest taki bardzo młodzieńczy, bardzo świeży. I myślę, że ten róż do takiego delikatnego makijażu make-up no make-up sprawdzi się idealnie. Wygląda po prostu przepięknie, rozprowadza się jak marzenie. Widzę, że nic się z podkładem nie stało, nie rozpuścił mi podkładu. Także może być to naprawdę drogeryjny hit. Myślę, że troszkę przesadziłam, ale chciałam nałożyć tego produktu więcej, żeby pokazać Wam dobrze kolor, żeby pokazać Wam, jak ten róż wygląda. Troszkę szaleje nam światło, a to dlatego, że mamy przepiękne słońce za oknem, a ja nie mam sumienia zasłonić rolet, no bo ostatnio za często tego słońca nie było. Jak jest, to z niego korzystam i staram się nagrywać właśnie w świetle dziennym. Myślę, że wtedy wszystko widać najlepiej. No róż jak dla mnie jest rewelacyjny. Formuła jest super, jest mocno napigmentowany, ale nie przepigmentowany. Można ten kosmetyk bardzo ładnie rozprowadzić, rozcienić na skórze, nawet jeżeli nałożymy za dużo. Wygląda równomiernie, z podkładem pod spodem nic się nie stało. Także myślę, że fajny produkt, myślę, że ciekawa opcja na wiosnę, żeby nadać policzkom świeżości, zrobić taki troszkę mokry efekt, bez pudrowania, to wygląda przepięknie. Ja dzisiaj tego pudrować nie będę, także przy okazji sprawdzę sobie trwałość tego różu. Ma być to kosmetyk wielofunkcyjny, także stwierdziłam, że nałożę go też troszeczkę na usta. Naprawdę malutką ilość i delikatnie sobie ten róż, tą różopomadkę klepię. Zazwyczaj tego typu produkty niestety na ustach wyglądają dosyć sucho i się nie sprawdzają, no ale może w przypadku tego produktu będzie inaczej. No, powiem Wam, że wygląda ładnie. Bardzo ładnie się rozprowadził. Co prawda miałam jakieś pozostałości błyszczyku, te usta były lekko nawilżone, ale myślę, że gdybym tego błyszczyku nie miała, To też wyglądałoby to spoko. Na ten moment naprawdę bardzo mi się to podoba i powiem Wam, że jestem zakochana w tym efekcie takiego łączenia kolorów, czyli to samo na ustach, to samo na policzkach, bo to wygląda naprawdę niesamowicie świeżo, no taki bardzo młodzieńczy wiosenny make-up. Bronzer, którego dzisiaj użyłam, to Inglot, jest to bronzer kremowy, odcień 22. Przypudrowałam boki twarzy oraz boki czoła pudrem z Claresy, jest to puder Blur Super Powder. I przechodzimy sobie do rozświetlacza, a właściwie pyłku rozświetlającego od marki Hean. Nałożę ten pyłek w formie rozświetlacza, ale dam go również na powieki, na klej z Glam Shopu. Będzie dzisiaj grał on pierwsze skrzypce w moim makijażu oczu. Wcześniej zrobiłam tylko delikatne konturowanie bronzerem z Kobo. Jest to bronzer z kolekcji 10 Years Together. Do tego będzie ten pyłek, wytuszuję rzęsy, dam kredkę na linię wodną i to będzie dzisiaj mój makijaż oczu. Także wszystko będzie takie bardzo świeże, delikatne, wiosenne. Przechodzimy sobie do tego pyłku. Ma być to rozświetlacz do twarzy i ciała, który nadaje skórze lśniący efekt tysiąca diamentów. Rozświetlające drobinki doskonale odbijają światło, nadając promienny wygląd. Idealny do stosowania na powieki, twarz i ciało. Lekka formuła jest łatwa w aplikacji, idealnie łączy się z innymi produktami. Także zaraz się o tym przekonamy. Nie ma tutaj niestety gramatury, więc nie powiem Wam, jaka jest pojemność, ale wydaje mi się, że coś koło 4-5 gramów spokojnie, bo ten słoiczek jest dosyć duży. Wysypuję sobie rozświetlacz na wieczko. Wygląda on tak, więc jest dosyć ciemny. Przez ten słoiczek wydawało się, że będzie jaśniejszy, że będzie szampański, ale on jest naprawdę ciemnawy. Także jestem ciekawa, jak to wypadnie na skórze. Oczywiście zrobimy sobie swatcha. No i na szczęście jest to produkt, który po wpracowaniu w skórę wygląda całkiem inaczej. Naprawdę można się przestraszyć, że on jest bardzo ciemny, ale zobaczcie, jak wygląda na wieczku po rozprowadzeniu, po jakby wmasowaniu, wtłoczeniu i na skórze to samo. I zastanawiam się właśnie, czym ten produkt nałożyć, bo nie wiem, czy sprawdzi mi się do tego wachlarzyk. Może spróbuję na początek właśnie wachlarzem, a jeżeli mi to nie wyjdzie, no to wklepię sobie palcem. Także lecimy. Okej, jest to możliwe. Troszkę się bałam, że w pędzel za dużo tego produktu nie wejdzie, ale nic bardziej mylnego. Nałożyło się to bardzo ładnie i powiem Wam, że jestem trochę w szoku, że jest to aż tak intensywny rozświetlacz. Ja takich rozświetlaczy na co dzień nie używam, więc jak dla mnie to jest naprawdę błysk z kosmosu. Powiem Wam, że jest to dosyć dziwny odcień, bo w pierwszej chwili, jak widzieliście, on wygląda na bardzo ciemny, na taki wręcz złoto-brązowy. Na swatchu wyglądał na szampański, a na skórze zrobił się lekko chłodny. Także nie wiem, jak go ocenić, bo ten kolor jest taki troszkę kapryśny. Jeśli chodzi o taflę, no to jest naprawdę na bogato, wygląda bardzo intensywnie. Biorę się za pędzelek i spróbuję uspokoić ten rozświetlacz, troszkę go rozproszyć na skórze, No bo jest to dla mnie zbyt mocny efekt. Co do wykończenia, to on jest taki trochę drobinkowy, trochę taflowo-metaliczny. Ogólnie wygląda on ładnie, wygląda dosyć mokro, ale mam wrażenie, że na początku jak nałożyłam go za dużo, to troszkę podkreślił mi fakturę skóry i był taki lekko ciężkawy. Także myślę, że w przypadku tego produktu im mniej, tym lepiej i będzie ok. No jest taki troszkę chłodny. Chyba się nie spodziewałam, że będzie on tak wyglądał. Że trochę taka sytuacja jak z tym różem z Eveline. Z wierzchu wygląda to inaczej, a w środku kolor jest inny. Także najlepiej jest zesłoczować te produkty w drogerii, no i po prostu zobaczyć, jak one faktycznie wyglądają. Biorę sobie bazę z Glam Shopu i nakładam delikatnie, niezbyt dużo. Myślę, że nałożę ten pyłek na całą powiekę, także jak widzicie rozciągam sobie tą bazę. Niestety znowu mam przesuszoną tą powiekę. Ta powieka jest jakaś taka problematyczna. Jeżeli się z czymś takim borykacie, jeżeli macie na powiece suche skórki, taką trochę słoniową skórę i macie do polecenia jakiś kosmetyk, czy drogeryjny, czy może apteczny, który Wam w tym pomaga, to koniecznie dajcie mi znać, bo ja używałam różnych maści i powiem Wam, że to jest takie działanie na chwilę, działanie na 2-3 tygodnie i znowu mi to nawraca, znowu ta powieka robi się bardzo sucha i pojawiają się wręcz suche skórki. Także jeżeli macie jakiś sposób na suche powieki, to będę bardzo wdzięczna za info w komentarzu. Jak widzicie, nakładam ten pyłek pędzelkiem, ale widzę, że on nakłada się wtedy bardzo mocno, w bardzo dużej ilości. Także postaram się go lekko rozciągnąć, rozproszyć. I właśnie w ten sposób, czyli nakładany najpierw w troszkę większej ilości pędzelkiem, a później rozklepywany palcem, prezentuje się ładnie, wygląda to lekko na powiece, ale mam wrażenie, że ten odcień jest naprawdę chłodny. Makijaż skończony, także przyszedł czas na podsumowanie i już teraz mogę Wam zdradzić, że ten make-up mi się bardzo podoba. Pomimo tego, że użyłam dzisiaj matującego podkładu, to wygląda to bardzo świeżo, lekko, delikatnie. Także jeśli chodzi o ten podkład, no to powiem Wam, że może to być jeden z fajniejszych podkładów matujących, który daje mat, to jest taki stricte mat, ale on jest przy tym bardzo lekki, bardzo naturalny. Jest to podkład zastygający, ale z drugiej strony plastyczny, bo nie było problemu, żeby nałożyć na niego korektor. Ja zazwyczaj korektor daję na podkład przez środek twarzy. Nie było też problemu na łączeniu korektora i podkładu, wszystko wygląda bardzo spójnie, bardzo ładnie. Także podkład mnie naprawdę mega pozytywnie zaskoczył. Tak jak obiecuje producent, jest to produkt wygładzający, bardzo lekka, delikatna formuła, która bezproblemowo się na skórze rozkłada, od razu się wtapia. Także jeżeli mieliście ochotę go przetestować, no to myślę, że warto się skusić. Ja mam skórę normalną, no i na mojej skórze, jak dla mnie, ten podkład wygląda rewelacyjnie. Przechodzimy sobie dalej, róż z Eveline, no to jest po prostu hicior. Wiem, że nie odkryłam Ameryki, bo mnóstwo osób już ten róż testowało i polecało. Także jestem pewnie ostatnia na YouTube, ale potwierdzam, że ten róż jest genialny, wygląda świeżo, naturalnie, bardzo młodzieńczo, nie rozpuścił podkładu.
Jeśli chodzi o rozprowadzanie, no to tutaj nie ma żadnego problemu. Kolor 01 jest przepięknym, takim brzoskwiniowo-koralowym odcieniem, czyli coś, co ja lubię najbardziej. Nałożyłam go również na usta i wygląda bardzo spoko, także ode mnie duża okejka. Jeśli chodzi o błyszczyk z Eveline, no to ja te błyszczyki znam, są naprawdę rewelacyjne. Myślę, że za te kilkanaście złotych, jeżeli szukacie fajnego błyszczyku, no to całkiem spoko opcja, kolorów jest mnóstwo. Ostatni produkt to pyłek rozświetlający od Hean i tutaj powiem Wam, że nie wiem do końca, co ja na jego temat sądzę, bo jest on naprawdę dziwny. Po pierwsze, nie do końca wiadomo, o co chodzi z tym kolorem, bo on jest naprawdę bardzo ciemny. Jeśli chodzi o rozprowadzenie go na skórze, no to już wygląda inaczej. Na swatchu w takiej dosyć skoncentrowanej ilości jest raczej szampański, a nałożony na policzki pokazał się z takiej bardziej chłodnej strony, także jest to bardzo nieoczywisty kolor, nieoczywisty produkt. No i nie wiadomo w sumie, czego się po tym kosmetyku spodziewać. Myślę, że na pewno trzeba uważać z ilością tego pyłku, bo jak nałożyłam go na początku troszkę za dużo, no to niestety podkreślił mi delikatnie fakturę skóry, wyglądał troszeczkę ciężko, a jak wpracowałam go pędzlem i trochę rozproszyłam ten produkt, no to już wyglądał lepiej. Na powiece też prezentuje się całkiem ok, także szczerze mówiąc spodziewałam się czegoś troszkę innego, ale myślę, że będę dalej testować, dam temu produktowi drugą szansę, no i zobaczymy, jak mi się będzie sprawdzał. Ważne info, jeśli chodzi o róż z Eveline, on zastyga, także kocham go jeszcze bardziej. Jeżeli się zastanawiacie, to naprawdę przetestujcie, myślę, że nie będziecie zawiedzeni. Jeśli chodzi o test nowości drogeryjnych, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie znać, czy znacie produkty, które Wam dzisiaj pokazałam, a jeżeli tak, to co na ich temat sądzicie. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!